Witam was w pierwszym odcinku na moim kanale, ja jestem Widaszka, a dziś zobaczycie zlepek moich najlepszych trafów podczas eventu Team of the Year. Jeśli podoba wam się taki format, zostawcie łapkę i suba, a ja zapraszam was do oglądania. Leci pierwszy pick hero, nie wiem od kiedy. Ja nie robię tych pików, bo mi się ich nigdy nie chce robić, więc leci.
No, otwieraj, a nie pierdziel.
Leci, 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 leci.
Dawaj najpierw czwóreczkę. Potem dwa, potem trzy, potem jeden.
Dobra. Czwóreczka. No, eventowy przynajmniej.
Potem dwa.
Nie najgorzej, no, eventowy przynajmniej. Kolejny. Zwykły. O kurczę, to nie będzie dobrze, to nie będzie dobrze.
Potem trzy. <coughs> No i poleci Hazard.
No. Może coś jest eventowy? Okej, dobra. To jest chyba...
Okej.
To jest okej chyba. To jest dobrze. To jest chyba taki mieszany, mieszany kebab, kurde, trochę. Dobra, i ostatni. O, też eventowy?
Ja pierdolę.
Teraz kogo wybrać? No. Ej, nienawidzę tego.
No Marchisio.
<laughs> Nie, właśnie nie wiem, czy Marchisio.
Marchisio ile kosztuje? sto pięćdziesiąt koła. A. A Salgado?
A Salgado, ja myślę, że Salgado jest droższy.
sto czterdzieści.
Ile, co?
dwadzieścia koła mniej kosztuje Salgado.
Hmm. Kogo ja mam na szpeku? Modricia i ten. On nie umie podać. Więc jest bezużyteczny. Ten. A ten grał w Realu. A ten grał w Realu i jest mega dobrym obrońcą. Patrząc po PlayStation. Dobra, ja biorę Salgado, nie? Szpon. Szpon. Michel Salgado. Legenda Realu. sto pięćdziesiąt tysięcy. Teraz zobaczcie moją pierwszą ikonę osiem siedem plus. Warto zobaczyć, bo naprawdę oddało przepotężnie.
Znaczy taka leci.
Skrzydłowy, środkowy obrońca. To jest mile widziane. Leć, ja P D. Który? Jak będą dwie gówniane, to bierzemy trzecią w ciemno. I... I co? I tyle, nie? Od której zaczynamy?
No i otwieraj. Środkowy.
Środkową? Ja myślałem o trzeciej.
No to
No to środkowy.
Chyba.
otwieraj!
Nie, dobra, otwieramy najpierw trzecią. I... Ojoj.
Uuu, hu, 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 Lampard lepszy od Gerrarda.
Gówniany zawodnik. No pewnie tak.
No to nie jest dobry tam zdecydowanie, to jest lipa raczej.
Gerrard grał w Chelsea, to jest le... to... Gerrard grał w Liverpoolu, to jest lepszy. Nawet nie urodziłem się w jego czasach, nawet nie oglądałem ani jednego meczu, ale jest lepszy.
Widziałem dużo tych pików i one oddawały ludziom, one oddawały ludziom dobrze.
No to właśnie Bartosz też się to nie urodziłeś, to
Dobra,
No nie, bo ja
nieważne.
drugi.
Lamparda oglądałem.
Mhm.
O ja pili.
Uuu, chyba bierzemy środek, chyba bierzemy środek.
Bierzemy trzecią w ciemno. Wzięliśmy Argentynę, Hiszpanię, Portugalię, Włochy, Niemcy. Nie, Niemiec i Anglię.
Holandia jeszcze.
Niemcy, Holandia, Francja, Brazylia.
No to Niemcy najpierw.
Nie ma nikogo.
Nie ma Beckenbauera.
Kur... Ej, tak szczerze, lekko jestem zdygany ogólnie.
I teraz Kluivert.
Holandia.
I, i Ian Rush. Musi być Ian
Ale
Nie ma.
Rush. Musi być Ian Rush.
ja bym pierw sprawdził Brazylię.
Nie no, Francja.
Albo czekaj, zróbmy Francję i po pozycjach.
Ja pierdzielę.
Bo to, bo to, bo to już są dobre karty, nie? Jeżeli to jest to. Obrońca? Nie. Pomocnik? Też nie. Napastnik.
Thierry Henry.
Okej.
Pierdzie.
To jest dobry traf. To jest dobry traf.
Nie wierzę, nie wierzę.
Dobra, opłacało się, ile ten Auri kosztuje.
Pierdzielę. Jakiego ty masz farta?
I tak masz teraz Russo.
Ja P G, Teraz moja paczka za dwieście pięćdziesiąt koła ze sklepu, najprawdopodobniej pierwsza i ostatnia, bo za bardzo to ona nie oddała. Otwieram paczkę dwieście pięćdziesiąt koła, nie? Wszyscy oglądają? Nie wiem.
Ja oglądam.
Ja też.
Coś czuję, że jest tego absolutnie gówno i nie zwróci się w ogóle, ale leci no.
Patrzcie, jak Paweł paczkę otwiera.
Na to ty już nie zasługujesz.
Ja otwierałem tą samą paczkę.
Nie ma. Nie ma. Nie ma toty, nie ma toty.
Ale niech walkout dadzą wysoko ocenioną. Bayernu. To Kane? Kane dziewięćdziesiąt musi
Mhm.
Okej.
być, no bo to jest napastników w sumie. Ej, to dobrze, bo do ikony mi się przyda.
Nie ma toty, nie ma toty.
Uuu.
Jeszcze Mercy.
Dobra, nie było najgorzej. Nie było najgorzej w sumie.
Dawaj, Paweł, jeszcze coś otwieraj. Daj coś otworzyć, Paweł.
Nic. Nie mam paczek już. Dobra, mamy to. Ikona zrobiona. Weźmiemy w ciemno, tak jak ostatnio, jak będzie gówno. Jak będą dwie gówniane. Jak będzie jedna dobra, to też nie, ale jedna z trzech, osiem, siedem bisy plus. Więc jest dobrze, ta ikona jest lepsza niż tamta. Ale powinna być. Zobaczymy. Leci. Jest ikona. Lecimy tak jak wczoraj, bo na środku wczoraj był najlepszy, więc lecimy prawy. Okej, dobra.
Oj. Ja pierdzielę.
Ale to nie jest chyba tak dobry traf, jak się wydaje. No chyba ze czterysta...
Sprawdzę. I sprawdzę cenę.
On, on chyba z czterysta tysięcy kosztuje.
pięćset koła, pięćset dwadzieścia.
No to w plecy. No to na razie, patrząc na to, jak kosztuje S B C, no to L. Na razie, taka prawda, taka prawda. Choć no grywalny jest.
Jak L?
Drugi. Pirlo. Trochę gorzej. I ostatni.
I co, bierzesz środek?
Nie no, bo Charltona, bo Charlton ma potencjał, ale...
Ja, ja bym zaryzykował, ja bym zaryzykował.
No nie, no nie.
Nie ma szans. Może jakaś eventowa poleci w środeczku.
Przecież taka... Przecież to kosztuje trzysta osiemdziesiąt tysięcy S B C. To sto czterdzieści koła chuj.
A, nie, no to się zwróciło, to nie, no to tym bardziej nie biorę środka.
And the first time was so nice, I had to do it twice.
No chyba, że ktoś ciekawy poleci. Zobaczmy, będzie coś?
Ja pierdolę.
Vieira.
Okej, okej, dobra, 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 dobra. Jednak wezmę środek, jednak wezmę środek. Na koniec zobaczcie mój najlepszy traf. Przepraszam za moją reakcję, bo mnie trochę poniosło, ale chyba było warto. piętnaście razy osiem jeden otwieram teraz. Mega mocna paczka.
Ja
Na szczęście
Jest,
twoje zachowanie.
coś nie dałeś.
jest, trafiłem coś, trafiłem coś, trafiłem coś!
Paweł toty ma, Paweł ma toty.
Niebieską!
Double walkout, proszę.
Arsenal!
Proszę, Russo.
Arsenal. Russo!
Russo.
Jest! To jest najgorsze, jest!
Russo! Russo!
Najgorsze, jest!
Russo! Russo!
Ale jaka animacja, jaka animacja, jaka animacja.
Trafiłem Russo, frajerzy!
Ej, jaka animacja jest fajna.
Ja poczułem się jak Antony Dejku, panie.
Animacja fajna.
Jaka fajna animacja, fajna animacja, no.
Oczywiście Paweł już coś trafił, aż się chce otwierać.
Lolo. Chłopiec słaba. Ci mi ten, wiesz, kurwa, ten. Ja P D, co się dzieje? Nie? Kogoś ponad półtorej miliona.
Ale to, to tak szczerze, to ona będzie warte.
Mogło być lepiej, mogło być lepiej.
Chłopie, co mnie to interesuje? Trafiłem. Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę i suba i do następnego. Siema.